Dobra, włączę sobie, czekaj. I tak padniemy.
Cześć.
Czekaj no, jeszcze ja.
Ale ja już nagrywam.
Ale no jeszcze ja!
Ale nagrywam!
Ale zamknij mordy. Ale to w kanale.
Ty, weź, czekaj, czekaj, stój, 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 ej, stój, stój, stój.
A gramy koopa. No.
Powiedz coś.
Gówno. Jaki chuj.
<laughs>
Bambusem grasz.
Dobra, czekaj.
Po cichu, ej, po cichu.
O chuj. Dobra. Cii.
Ja ci mówię, którego masz rozwalać, tak?
Motherfucker. Nie. To ja ci mówię, którego ty masz rozwalać.
Ja
Bo kosa w żebra.
załatwię lewego, ty prawego.
Okej.
3, 2, 1.
3, 4.
Już mówiłem, że się da po cichu.
No tutaj się da, ale dalej nie.
Ale ci.
Tak wiem, że tutaj jest następny.
Chodź, chodź, chodź. Ja go skosy, albo nie. Chodź. Ja lewego, ty prawego. 3. Kurwa, ty idioto, no.
<laughs>
Co mam rozwalić? No kurwa jak?
Jakim cudem? O chuj.
Panie szczyloj we mnie, siemanko.
Elo? O lol, mam CKM-a.
Ja mam lepszą broń.
Elo?
Jakiego CKM-a?
O KM-a, ja jebie. CKM-a, kurwa. Lol, co to było?
Bambus z CKM-em. O nie tu. <laughs> Wyższe piętro.
Tu! Tutaj.
A. O panie! Won! No daj mi kogoś zabić, chuju.
<laughs> Nie.
Idziemy, zostawiamy go.
A jak?
Mam go w dupie.
<laughs> Nie jest nas godzien. <laughs> Na dół!
Biegnij.
<laughs> No glebę!
3.
Czekaj, a dobra.
Dobra, przyjdźcie po tego bambusa. O Jezu, to by się wlekł teraz.
Maciek, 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 Maciek.
Co?
Maciek. <laughs> A wiesz, że serio zadajemy sobie damage?
<laughs> No wiem. Idź po broń, idź po broń, idź po broń.
Idę!
A, jeszcze nie, jeszcze nie, nie wolno. A, dobra. Ja chcę nie RPK, ja chcę SWD. Jaki chuj!
<laughs>
Nie to przycisnąłem co trzeba.
No jaki... Ja pierdolę, z tobą grać to jest...
Chcesz SWD?
Chcę moją broń tą podstawową z powrotem. Albo nie.
Masz SWD. Masz SWD.
Ja chcę krówkę. Wal się, chcę krówkę.
No to nie chcesz? No to ja sobie wezmę.
No to chuj ci w dupę.
Dzięki, mogę dwa?
Na dwa baty nie wiem, czy wytrzymasz.
<laughs>
Jep! Ale te cela mają te boty, kurwa.
No co ty? Ale ej, ale w ogóle ogarniasz, ja chyba już próbuję, ja się jąkam, nie?
Kurwa, z tego to ich więcej. Nie jąkaj się, wiatru nie ma!
<laughs> Dobra. Próbowałem przejść tą misję już chyba 6 razy.
Mi się tylko na easy udało przejść.
A dałeś na?
No jeszcze nie. O fuck, fuck.
A dałeś na jaki poziom?
No na easy jak przeszedłem.
O to good. Ale teraz!
Normal.
No spoko. My nie damy rady.
Pany, szwagier da rady. O kurwa. O jakie chuje, kurwa.
Urok chuja. A, do kurwieju!
Coveruj!
Ajn!
Szwagier lepiej coverował. Giń tam, kurwo. Kurwy śmiecie, z Polski nie wyjedziecie. Ej, Wojtek, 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 chodź, chodź. <laughs>
<laughs>
Pa, zrobiłem mu tego. Księżycowy krok.
Co?
Tum, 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 tum.
<laughs> Czekaj! A! Fuck. Spróbuję na drugiego. O! O kurwa, jak mnie wybiło! O człowieku! A, już nie zdążę na trzeciego.
Idź przodem, no pojebało.
To czekaj, na beczkę. Na beczkę. O! I na trzeciego sobie wskoczę.
Chodź, beczko pierdolona.
Ale stary, to tak wybija. Dobra. Koniec O! Uff.
Ło, pany, skąd?
Skuć. A! Ścilają.
A tutaj kurwa jedna jest. Hopej. Tutaj hopej gub drugi. Pipa, pipa. Zaraz malijskich żołnierzy będziemy udawać.
Pff, Malinowski partnerzy!
Jak <laughs> Nie kurwa, malijscy żołnierzy, idioto.
<laughs> Oj tam, oj tam.
O chuj! Weź mnie ratuj. Pany, ratuj mnie.
<laughs> Widziałem, jak ta rakieta w ciebie była.
Szwagier leży, ratuj mnie. <laughs> Wypierdalaj.
Elo?
Wypierdalać stąd, kurwa. Kurwy śmieci.
O pany, jak nakurwiają.
To ja na kurwem. No. Który jeszcze? O, tu jeszcze są. O panie, ile ich tam jest? Weź tam strzelaj.
Kaj, kaj, kaj! A! Skąd?
No stąd, kurwa.
Ale A, tutaj jest ziomek.
A z tyłu.
LOL.
LOL. A patrz, a ja go nie zauważył. Jeszcze tam gdzieś wyżej jest.
Nie, już.
Tak, bo strzelali tam przed chwilą.
Mój pierwszy czaj, ja chcę tu, ja chcę tu, ja chcę. Haha, mój.
Nie, no już nikogo nie ma. Lol.
<coughs> Do samochodu!
Nein!
<sighs> Pif, paf, pif, paf.
No.
No, to jeszcze kurwa taki kozak. No, jesteś taki kozak? Taki kozak kurwa jesteś? Bambus? Kozak?
A! Co jest?
Nic.
O ty chuju!
<laughs>
To ty jesteś z tyłu?
Nie.
Tak.
Nie.
Ty szmato.
Nie.
Ale mam ochotę ci heada. No co? O ty frajerze!
<laughs> To jest z przodu, mówię ci.
Spierdalać ode mnie. Wow.
Woo!
Ty
Won. Kurwa strzelają.
Gdzie? Kaj! A tu.
Tutaj na ziemi, na ziemi, ziemi, ziemi.
Bu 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 jep, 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 jep.
Przegrzałem się.
A tu jesteś?
Pierdoloć.
Panie, napierdalaj pan.
O, o nie zjebał się, olki.
O, Macieju!
Co?
O, znowu się tak respią, lol. LOL!
Pobugowany ten kopiec.
O stary! O stary! Co to było? Musisz zobaczyć ten odcinek.
Tak bym pewnie obejrzał. Dobra, wypierdalać.
O, Macieju.
Ta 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 ta.
A ty pamiętasz to, nie?
Czekaj. Napierdalam ładunki. Jeszcze chcę, jeszcze chcę.
No, czekaj.
Robię takie w chuj duże boom.
Chcę to.
Cyk, cyk.
A ja już ich zabijam.
O chuj, strzelają do mnie.
Co?
Jeszcze.
Już nie mam amunicji? Czekaj, stój, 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 stój.
Jeszcze, bo to pancerne ruskie.
<laughs> Poczekaj jeszcze. A! Dzięki.
Nie wiem za co.
A, fucking.
Dobra.
A pamiętasz, jak tam tu... Witam co zaszy drogę, nie?
Nie.
Co drzwi tak wyjebałeś?
A to pamiętam.
Byłeś wtedy strasznym chujem.
No bez przesady. Aż takim chujem to nie byłem.
No nie skądże. Ja cię pamiętam. Jakby to było wczoraj.
A ty już dziecko masz?
<laughs> Uciekł.
<laughs>
Co? Słucham.
Bądź trochę cicho, bo babcia ogląda wiadomości.
Aha, babcia ogląda wiadomości, dobrze. Zamknij drzwi.
Niech se podgłośni.
<laughs> No nie?
Moja babcia to jak wiadomości ogląda stary, tak kurwa głośno. Dobra.
No fajnie, no i teraz jest najgorszy scenariusz.
Mhm.
Jebniemy tutaj na 100%.
No, nie, może nie. Od razu się wycofuj! A! Jest, dobra. Żyję, SWD biorę i ich zdejmuję. Nie mam SWD, lol. Gdzieś tutaj powinno być.
Kurwa, nie ma SWD. O ja pierdolę. Padłem.
Już. Chodź tu za ścianę, za ścianę.
Wypierdalać, wypierdalać, wypierdalać.
Ty, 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 ty.
Wypierdalać, wypierdalać, kurwa. Ej no. Znowu. Weź mnie podnieś, szybko.
Ło, panie, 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 ile ich tam jest? Nie!
Help!
Jezu! Jakie to jest pojebane.
No i to by było na tyle. Dziękuję za uwagę.
<laughs> Nie, musimy to przejść.
Robimy inną misję, kurwa.
No nie, bo ja nie mam innych dostępnych.
Czekaj, ja ustawię na easy, musimy z tego wyjść.